Witajcie kochani sympatycy klubu kręglarskiego Dziewiątka Amica Wronki. W imieniu naszego klubu chciałbym Wam życzyć na nadchodzące święta dużo radości i przede wszystkim zdrowia, spędzenia czasu z własną rodziną przy stole wigilijnym, ale również przez całe te kilka dni świątecznych. A na nadchodzący rok życzę Wam oczywiście, tak jak nam wszystkim, powrotu do normalności, żeby Was ominęły skutki pandemii, żeby ta pandemia również szybko minęła i żebyśmy mogli zacząć normalnie funkcjonować. Oczywiście wszystkim kręglarzom życzę powrotu na tory i do normalnej rywalizacji w rytmie kalendarza kręglarskiego i dużo, dużo uśmiechu na każdy dzień.